Mam dwie gumy turbo. Jestem ciekawy, co jest w środku. Tylko najpierw będziemy je rozpakowywać. Zaczynamy od żółtej. To jest w Żabce za 40 groszy właśnie.
Żadnego nie ma.
Mamy, tylko muszę to opakować jakoś. To jest twarde opakowanie. Chyba. O, jest. Okej. Mamy gumę. Dobra. Okej. Mam dwa itemy. Mamy kartę z autem i samą gumę. Spróbujemy. Dobra. No jest. A to? Jakie mam auto?
Jakieś zmanipulowane dane.
Uwaga. Ej, dobra. Mamy Astona Martina Logo Dando. Fajne auto.
To guma jest, ale ona jest.
A teraz robimy tą gumę turbo. Będę sobie żuł. Dobra. Będę sobie jadł tą gumę turbo. Pyk. Guma. Jakie mam auto? Wow! To jest Acura NSX. Czyli taka nasza Honda NSX, tylko w wersji z USA. Mamy dwa fajne auta. I dziękuję za oglądanie.